Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Bioshock Infinite. Cóż, podążamy za Slate'em. Po rozprawie z jego chłopcami wracamy do pościgu. Nie, nie chcę karabinu, wolę shotgun. Oraz moją broń maszynową. Okej, jest i sam Slate. Rozumiem, że cały czas będzie wysyłał na nas swoje posiłki. Giń! Ty zresztą też. Dobra, strzelanie z shotguna na taką odległość może nie być najlepszą opcją. Nie wiem, czym są te odłamki, a na wszelki wypadek je zniszczmy. Okej, już wiem, czym są. Zadają niemałe obrażenia.
Okay, catch.
Dziękuję. Wszędzie tylko pomniki Comstocka. Weź elektrycznego jokeja. Skąd? I co to w ogóle jest? Czy to jest Slate?
You're not done here, soldier! Eat everything that's on your plate! Finish it!
No dobra, oszczędzamy Slate'a.
You're a tin man now! A tin man!
Press to shoot a bolt of electricity. Hold and release to create a shocking trap.
Można się było spodziewać, że jockey jest tutaj wigorem.
It wasn't yours. Comstock's men will surely take him.
Do you ever get used to it? The killing.
Faster than you can imagine.
Dobra, o ile dobrze pamiętam, musimy stąd wyjść tędy. A następnie wracamy do gondoli, którą mieliśmy uruchomić dzięki elektrycznemu jockeyowi. Przypuszczam, że wyjście może nie być aż tak proste. Dobra, przeładujmy wszystko.
You know, Those figures seem very powerful. I'll do what I can to keep you stocked in salts.
Thanks.
Spróbujmy także przetestować elektrycznego jokeja, jeżeli dam radę, jeżeli będę miał okazję. Może na początek wezmę sobie broń maszynową. Zawsze mogę się przełączyć, jeżeli dojdzie do walki na krótszy dystans.
I've got ammo!
Okej, jest i kruk. Nie ukrywam, że połączenie elektryczności z dobrą bronią jest przednie.
Booker, I can tell what Slate said bothered you.
Tak?
You showed me. Sometimes you have to do what's necessary to survive.
There's survival, and then there's finding pleasure in the act.
Booker.
Look, you seem like a decent enough sort. That said, less you know about me, the better.
No cóż, mroczna przeszłość Bookera. Z tego co mi wiadomo z rozmów ze Slate'em, on jest jakiegoś rodzaju weteranem, nie wiadomo jakiej wojny.
Want to hold on to this?
Pewnie dzięki.
Nice.
Czy to już główne wyjście? Dobra, jaki obwód? Ten obwód? Rozumiem, że kolejna mała przeprawa, zanim dojdziemy do gondoli, następnie będziemy w stanie ją uruchomić. No cóż, można się było spodziewać, że już będzie ktoś na nas czekał. Jak to brak amunicji?
Done!
Niepotrzebne są tutaj headshoty, wystarczy trafić w jakąkolwiek część ciała. Snajperka jest na tyle potężna. Zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia ze zwykłymi przeciwnikami. Chociaż headshoty dają niesamowitą satysfakcję. Ktoś jeszcze?
Oh yeah. Przeszukajmy wszystko szybko. Naprawdę przydałby mi się większy magazynek, a właściwie pojemność mojej kieszeni, jeżeli chodzi o naboje do shotguna. Nagle mogę sobie spawnować praktycznie wszystko i wszędzie, co jest bardzo ciekawą opcją. Czy mogę po prostu wskoczyć do tej gondoli? Nope, jedziemy wstęgami.
Watch out, rockets!
Czy muszę z nimi walczyć? Chyba tak. Dobra, przejdźmy do walki na bliski dystans. Fuck, okej, on ma granatnik. To jest niedobra opcja.
Get him out of there!
Cześć! Giń! Giń powiedziałem, giń! Giń! Ups.
Booker, get up! Booker!
Staram się. No dobra, nie tak mieliśmy to rozwiązać. Zdecydowanie. Być może karabin będzie tutaj lepszą opcją. Karabin? Gdzie jest mój karabin? Możemy zabrać i ten. Być może karabin będzie tutaj lepszą opcją niż broń snajperska na taką odległość. Z drugiej strony nie będę chciał się tak spieszyć. Zrobimy to troszkę wolniej. Dobra, zginął. Tutaj raczej czysto, mogę powoli iść sobie w tym kierunku. Sole zawsze na propsie.
I've got ammo!
No i cóż, przejęty
Catch!
Great!
jeden z przeciwników.
That's all I have right now.
Tak ostrzeliwuj swoich przyjaciół. Że kto, że co? Dobra, wydaje mi się, że jest czysto. Gość z granatnikiem niejako załatwił sprawę. Pytanie brzmi, czy jeżeli przywołam sobie zmotoryzowanego patriotę, czy on będzie walczył tylko i wyłącznie dla mnie, czy muszę go jeszcze przejąć?
Że tędy? Okej, wstęga w tamtą stronę. Dobra, nie do końca o to mi chodziło. Czy mogę jakimś cudem przejść na inną wstęgę, na przykład wstęgę na dół? Elizabeth, możesz już zejść. Może spróbujmy użyć wstęgi po drugiej stronie. Elizabeth? Dobra, jak nie, to nie. Nope, wstęga z tej strony raczej nie zadziała. Może gondola? Gondola raczej też nie. Czyli pozostaje tylko i wyłącznie droga, którą wybraliśmy na początku. Czyli tędy. Wydaje mi się, że jedziemy w dobrym kierunku. I nagle tak bardzo przydałby się karabin snajperski. Dobra, czekam na to, co w tym momencie do mnie przyjdzie. Rozumiem, że ci z shotgunami przyjdą pierwsi. Fuck, granat. Dobra, widzę jednego gdzieś tam. Ten prawdopodobnie będzie sprawiał mi najwięcej problemów w tym momencie. Może pozwólmy mu podejść. On raczej nie podejdzie, on będzie sobie rzucał granatami z odległości. Przeładujmy. Giń! Dobra, chyba się udało. Tak, zdecydowanie padł. Teraz czas na resztę. O, jak bardzo przydałby mi się karabin snajperski. I tak właściwie, gdzie utknęła Elizabeth?
Tak, wystaw głowę. Ktoś jeszcze? Przeszukajmy wszystko, mając nadzieję, że Elizabeth w końcu do nas dołączy. Zdrowie zaczyna powoli wzrastać, sole tak samo. Ja się pytam, gdzie jest Elizabeth, no ale okej. O ile dobrze pamiętam, gdzieś tutaj przez bramki.
What is anarchy if not a knife in the back of our...
Fuck! Serio?
Motorized Patriot!
Tak, zdaję sobie sprawę, że to jest patriota.
My aim is true.
Dobra, odstrzeliliśmy mu głowę. A nie było takie trudne. Zamierzasz eksplodować? Nie? Okej. Przeszukajmy ciało. Zbierzmy wszystko i chodźmy do przodu.
Against savage man or foreign horde, 'tis Comstock who takes up the sword.
Jasne, jasne. Comstock zrobił wszystko. Był wszędzie. Tędy? Oj, zdecydowanie tak.
I don't think I understand how you do what you do. These tears.
I always thought of them as doors. When I was younger, I didn't just open the ones I found. I remember making them.
Making them.
I could go wherever I wanted, but I always wanted to come back.
To what?
I don't know. My family?
Huh. How do you do that? Whatever it is.
You know how I said I had plenty of time to read? Well, I tried to figure it out. I read literature on physics and other such things.
Yeah? What did that teach you?
That there's a world of difference between what we see and what is.
No dobra, sam nie do końca pojmuję, o co chodzi z wyrwami. Czy mogę po prostu postawić sobie tutaj patriotę i on będzie mnie ostrzeliwywał, czy...
Open it.
Sure thing.
Nie, jest po naszej stronie, jest okej.
The gondola's coming!
The fuck?
He will abandon you, my sweet Elizabeth. Once he has what he needs, he will leave you alone. What else could you expect from a liar and killer of women?
Comstock.
Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's naught you can do to stop me.
Oh, sweet child. That's where you're wrong.
Dobra, o co chodzi? Znowu siły Comstocka? Pytanie brzmi skąd? Czy oni nadladują?
Rocket Booker!
Jaka rakieta? Dobra, czy mogę dostać się na górę przy pomocy wstęg? Chyba niestety nie. Na szczęście patriota powinien mi tutaj w jakiś sposób pomóc. Czy ja widziałem gdzieś karabin wyborowy? Dobra, jesteśmy na ich łodzi, bądź gondoli. Jeden spadł. Nie mam amunicji do tego czegoś. Pozostaje tylko shotgun. Gdybym tylko wiedział, gdzie ja w tym momencie lecę. Dobra, karabin wyborowy.
There! That one!
Spróbujmy zająć się żołnierzami Comstocka, jeżeli tylko będę wiedział, gdzie oni są. Serio? Jeżdżą sobie po wstęgach? Ej, nie o to chodziło. Chodziło właśnie o to.
Elizabeth?
Done!
Gdybym tylko był w stanie cię trafić.
Do it! Now!
On it!
A ty skąd się wziąłeś?
Keep your eyes open.
No dobra, to było słabe. Rozumiem, że wracamy po raz kolejny. Może spróbujmy nie biegać tak szybko, powoli rozwiązywać sprawę żołnierzy jednego po drugim.
Dwóch załatwionych. Za nami tylko i wyłącznie Elizabeth. Wystaw głowę, na której masz zdecydowanie wiadro. A ty to kto i skąd?
Here, ammo!
Dziękuję.
Take this!
Much obliged. Open it.
There you go!
Dobra, postawmy sobie patriotę, który nam pomoże, zdecydowanie.
I'll keep my eyes open for more.
Dobra, jest patriota, który należy do nieprzyjaciół. W walce z naszym patriotą. Czy mogę dostać się w jakikolwiek sposób na gondolę, na której oni są? Nope, nie do końca. Dobra, wracajmy na ląd. Dobra, giń. Okej, przyjechała nasza gondola. Elizabeth, otwieraj zamek. Jak to nie mogę otworzyć? Albo ty nie możesz otworzyć.
Still looking.
O to właśnie chodziło. Kto tym razem? Rozumiem, że jeszcze ktoś gdzieś na nas czyha. Nie jestem jednak pewien kto i gdzie. Być może ktoś jeszcze na tej gondoli? Bądź tamtej? Okej, gondola wygląda na czystą. Słucham? Czy mogę na nią wsiąść w jakikolwiek sposób? Na przykład złapać się tamtego haka. A, okej, tutaj jesteś. Poprawka. W końcu! No cóż, po delikatnym failu w końcu udało się. Czy mogę po prostu zejść na dół?
Elizabeth, little help?
That won't take but a minute. There you go.
No i cóż, wrogowie pokonani, gondola otwarta. Mam nadzieję, że mimo śmierci, mimo małego failu oraz nieogarnięcia, odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!